Witam, tu onui2, a dzisiaj coś, czego jeszcze nie było, mianowicie ustawiam kluby według tego, jak je lubię. Na początku powiem tylko, że te cztery kluby, które tutaj, to w ogóle ich albo ich nie kojarzę, albo kojarzę bardzo mało i nie mam w ogóle o nich opinii żadnej. Żadnej, całkowicie. A pozostałych klubów jest dość sporo i nie będę się odnosił tylko, będę się odnosił do różnych kwestii, na przykład historycznych, czy też jakichś rywalizacji lokalnych. Dlatego niektóre jakby kluby będą niżej niż powinny, ale to może wynikać tylko i wyłącznie na przykład z tego, że są lokalnym rywalem. Jeśli film Ci się spodobał, łapka do góry, jeśli chcesz zostać na subskrypcja, jeśli będzie dobry odbiór tego filmu, zrobię takie coś tylko o klubach z Europy. Całkowicie, takich najlepszych typu Bayern, nie wiem, Juventus, PSG, LOSC Lille. Jak będzie oczywiście, bo czasami może nie być takich najlepszych w tym momencie klubów, bo to mogą być stare listy. Więc no. Przechodząc do już tego quizu, no chyba to nie wymaga większego komentarza. Jako osoba pochodząca z Kielc, Korona jest jedyną drużyną taką profesjonalną znajdującą się w tym mieście, której po prostu kibicuję. No, może mniej trochę niż Bayernowi, co wynika też z tego, że po prostu po spadku z Ekstraklasy mniej oglądam polskiej ligi w ogóle, bo już nie mówię tylko o tym, że Korony mniej oglądam, bo czasami gdzieś pojawia się pierwsza liga w telewizji, ale zarówno pierwszej ligi, jak i Ekstraklasy czasami obejrzę sobie, ale przeważnie nie. No pewnie tam o 6 zaraz pewnie będzie kolejny mecz, bo ja to nagrywam w niedzielę, więc pewnie jakieś to włączę, zobaczę, bo jeszcze nie ma tych top 5, a właśnie Bundesligę mi w ogóle zabrali, no to już jest masakra. No i dlatego z tego powodu właśnie KSZO ląduje na samym dnie, ale to wynika właśnie z rywalizacji derbowej bardziej niżeli z jakiejś mocnej nienawiści do samego miasta czy do klubu. No i podobnie z Radomiakiem. Do Broni Radom akurat tak, aż takiego stosunku nie mam. Czy jest tu Broni Radom w ogóle? Chyba nie ma, jak patrzyłem. Aczkolwiek do Radomiaka po prostu nie lubię. A do KSZO podchodzę neutralnie, tylko pod względem właśnie rywalizacji derbowych, które kiedyś się rozgrywały jeszcze nawet na poziomie drugiej ligi nawet.
Właśnie można powiedzieć, że tylko dlatego KSZO. Radomiak to już bardziej z tego, że jakby dochodzi rywalizacja, oczywiście można powiedzieć derbowa na swój sposób, a jeszcze do tego, że ja nie lubię po prostu tego klubu, to dochodzi to. Więc no, przechodząc po kolei, Chojniczanka, klub, który się trochę posypał przez ostatnie lata, ale podchodzę do niego neutralnie. Chrobry za pierwszą kolejkę poprzedniego sezonu, za ten mecz, to oszustwo. Jeszcze będzie jeden klub, który jeszcze mocniej oszukał i dlatego wyląduje na równi z KSZO i Radomiakiem, ale właśnie za niezbyt dobre mecze w mojej pamięci, które zostały z Chrobrym, daję ich na dislike'u. GKS Tychy, zobaczę tylko, czy jeszcze się nagrywa. Nagrywa się wszystko bardzo fajnie. GKS Tychy raczej neutralnie, podobnie Podbeskidzie. Sandecja ze względu na przyjaźń, która kiedyś była, właśnie tak samo Stal. Oba kluby lubię, przynajmniej szanuję. Stal też wolałem, żeby oni zostali niżej Podbeskidzie w Ekstraklasie. Zostali i jestem z tego powodu zadowolony. GKS Bełchatów raczej neutralnie. Miedź Legnica również, tak jak obie ekipy z Warmii i Mazur. GKS Jastrzębie również neutralnie. Warta Poznań, tutaj like za to, jak potrafili poradzić sobie w lidze. Szanuję takie historie właśnie, podobają mi się, gdzie klub słabszy, mniej zasobny potrafi tyle sprostać w lidze. Arka za półfinał Pucharu Polski. Termali, a może jeszcze powiem tylko, jeśli ktoś nie wie, Arka Gdynia, półfinał bodajże sezonu 16-17 albo 17-18, mylą mi się sezony, więc nie przypomnę sobie. Korona gra z Arką w półfinale, pierwszy mecz zakończył się 2-1, a drugi porażka Korony w Gdyni 0-1 po bramce, która nie powinna zostać uznana, dlatego właśnie ten. I poza tym bardzo nie lubię tego klubu. Kibicowałem Rakowowi w finale Pucharu Polski, bo dla mnie Raków był ewidentnie zespołem, który powinien zdobyć, a może bardziej Arka, która nie powinna go zdobyć, bo Arka za dużo już wygrała, jak na to, jak grają. Termalica, tak jak Warta, bardzo fajna historia, taki można powiedzieć, że poziom pozytywny podniesi poziom, bo nawet coś zaczęli mieszać w lidze, nawet wchodzić do grupy mistrzowskiej, co też jest ważne. I ten legendarny mecz pomiędzy Koroną a Bruk-Betem, kiedy pierwszy raz Korona weszła do grupy mistrzowskiej, ale przegrywając mecz z Bruk-Betem i wtedy bodajże chyba Wisła Płock z KGHM-em skończył się po prostu, KGHM oczywiście Zagłębie Lubin, skończył się takim wynikiem, tam w 97 minucie padła bramka po karnym, która dała Koronie awans do grupy mistrzowskiej po raz pierwszy. Ale Bruk-Bet właśnie szanuję za to, jak grają. W poprzednim sezonie również byłem za tym, żeby oni awansowali, bo im się należało. Radomiakowi zdecydowanie się nie należało. Przynajmniej według mnie. A Bruk-Bet według mnie zdecydowanie należało im się. <clears throat> Taki klub dosłownie ze wsi. No to jakby ja tu nie mówię, nie oceniam tego, tylko po prostu mówię jakby pod względem tym prawno-administracyjnym można rzec, bo w końcu Nieciecza jest wsią, to nawet nie gminną. Przechodząc do Odry, neutralne mam, aczkolwiek znam parę osób, którzy kibicują Odrze i nie mam z nimi jakichś spięć, nie mam też jakichś dobrych relacji, więc... Olimpia podobnie, Piast Gliwice, no to tutaj też za historię, za mistrzostwo bardzo in plus dla mnie zdecydowanie, więc nie ma co tylko właśnie dać do lajków. Górnik Zabrze. Za historię mógłbym dać lajka, ale podchodzę do nich neutralnie. Czy coś zmienił transfer Podolskiego? Nie. I teraz tak. Ja wiem, że to jest quiz piłkarski, ale danie Wisły Płock wyżej niż neutralne byłoby błędem, a danie jej neutralnie małym błędem. Dam tutaj, ale to wynika, uwaga, tylko z podejścia, tylko z piłki ręcznej. W piłce nożnej nie mam do nich jakichś super mocnych, super mocno negatywnych czy pozytywnych emocji, ale ze względu na to, że to jest jeden klub, Wisła Płock, tylko sekcja po prostu ma jeszcze sponsora paliwowego. No ale to jest jeden klub, więc biorę go jako jedność i uważam no, po prostu za rywalizację kielecko-płocką na arenie piłki ręcznej. Dlatego mały dislike. Jagiellonia neutralnie, Lech Poznań neutralnie, bo to balansuje się oczywiście rywalizacja z wielkomiejską drużyną, bo porównując do Poznania, to Kielce to nie są duże miasto, albo odwrotnie, porównanie na tle Kielce to jest wielkomiejskie miasto, tak, po prostu wielkie miasto. Cracovia, nie lubię Cracovii, w ogóle nie lubię krakowskich klubów, oprócz tych niżej trochę tam może Hutnik na przykład, mam do nich neutralne podejście. Lechia Gdańsk również neutralne, Legia Absolutny dramat. Nienawidzę po prostu tego klubu, tylko im kibicuję. W ogóle, znaczy w sumie kibicuję, nigdy im nie kibicuję, tylko jestem nie przeciwko nim w trakcie europejskich pucharów, bo jednak ważne jest to, żeby polska liga się zaczęła rozwijać. ŁKS podejście neutralne. Zagłębie Lubin okej, no też no dwukrotni mistrzowie Polski, ale raczej podejście neutralne również. Pogoń Szczecin też neutralne, za to Puszcza jest ten. Za Puchar Polski również, za dość mocne, za dość ciężkie czasami mecze nawet. Więc raczej mały dislike, to mały, jakby to był mały dislike i duży dislike, to w dużym byłoby Cracovia, a w małym pozostała trójka, więc Raków, zdecydowany like, jakby był podział na like, mały like, duży like, no to w małym by wylądował Bruk-Bet i Warta, pozostałe wylądowałoby w dużym. Raków, fajna historia, nie ma co na fali takiej na fali tego, co dokonali, to tylko im kibicować. Wisła Kraków, krakowski klub, a jeszcze dodatkowo nie lubi po prostu Wisły, jeszcze wiadomo, napięcie w meczach sięga zenitu. Tylko powiedzieć, że nie tak dawno, bo około 15 lat temu doszło do incydentu. Kibic Wisły zabił kibica Korony po meczu Korony z Legią, to jest w ogóle jeszcze ciekawa historia. I od zawsze praktycznie mecze Wisły z Koroną to są po prostu podwyższonego ryzyka przynajmniej. Śląsk i Zagłębie i w sumie Olimpia i Drutex, w sumie już Bytowia, bo nie Drutex, Drutex już nie sponsoruje. To raczej do nich podejście neutralne, do Gieksy Katowice również Górnik Polkowice bardzo mi się spodobał w ostatnim sezonie, dlatego jestem za. Wejherowo nie oglądam niższych lig już tak to nie, Pogoń Siedlce, Górnik, Łęczna. Kiedyś może dałbym lajka, obecnie raczej nie. Stal Rzeszów również nie, Błękitni również neutralne, w sensie oczywiście podejście neutralne, Garbarnia, no właśnie też podejście neutralne, Znicz Pruszków, też Resovia, szanuję, ale raczej ze względu na to, że jednak rywalizacja na tej szerzej zakrojonej Małopolsce w pierwszej lidze jest sporo takich klubów, które rywalizują właśnie od lat, czy teraz świeży Beniaminkowie, Spadkowicze, rywalizujący właśnie w tej szeroko zakrojonej Małopolsce, tu mam na myśli Idealnym odzwierciedleniem mogłaby być grupa czwarta trzeciej ligi plus okręg radomski. No, sama grupa czwarta trzeciej ligi, czyli oczywiście województwa świętokrzyskie, małopolskie, podkarpackie i lubelskie. Za tą rywalizację mały dislike, to byłby mały, mały taki tak na linii Widzewa nie lubię, Skra Częstochowa neutralne podejście, Stal Stalowa Wola też neutralne, Elana również, Zawisza, Hutnik Kraków również, KSP Polonia również neutralne, Wisła Puławy też, ROW Rybnik. No, nie spodobało mi się, co oni wyrabiają w ostatnim czasie. Motor Lublin w ogóle nie lubię. Gwardia Koszalin podejście neutralne. O, ciekawe. Polonia Bytom neutralne, aczkolwiek za historię mógłbym dać lajka. Widzew... Co? Czemu jest dwa razy Widzew? Nie wiem. Ruch Chorzów neutralne, Siarka Tarnobrzeg neutralne i Bałtyk Gdynia neutralne. Więc tak prezentuje się to. No, część tutaj wychodzi z sympatii, antypatii, ale lokalnych, czy rywalizacji lokalnych po prostu, lub rywalizacji między Koroną głównie, a klubami innymi, jakby z dalszych regionów. Oczywiście rywalizacja w Małopolsce, no tu Motor Lublin, przeważnie no Motor Radomiak, Wisła i Cracovia, to są takie główne rywalizacje lokalne, no nielokalne, no takie no i no KSZO jedynym lokalnym. Czy jakby byli błękitni, to bym ich dał gdzieś nie, bo ich nie ma. Ale no gdyby byli, to może, no nie wiem, jakbym ich oceniał. Czy jako rywal derbowy? No oczywiście, no rywal derbowy to był, ale co tu dużo mówić, już nikt nie ma 20 lat ponad, więc tak jakby, nie wiem, oceniać derby Lwowa w przypadku kwestii Polski. No bo tak mniej więcej można odwzorować, bo futbol na dobrym poziomie w Kielcach to jest dopiero, to są późniejsze trochę lata jeszcze, więc no tak prezentuje się moja lista. Dajcie znać, jak wy byście wybrali, bo nie każdy musi być z Kielc, kto ogląda ten odcinek i może mieć inne sympatie czy antypatie do klubów, chociaż raczej spodziewam się, że większość osób dałaby Legię. Możliwe, że Lecha i Wisłę, że Wisłę również, a dodatkowo ewentualnie Lecha, do którego akurat mam stosunek neutralny, a może ktoś ma mniej neutralny i po prostu wrzuciłby ich też do hate, czyli nienawidzić. A może, no oczywiście zapomniałem wspomnieć, support, czyli wspieram, like lubię, neutral neutralny, dislike nie lubię i hate nienawidzę.
Oczywiście, no to trochę też powinienem zmienić te kategorie, no ale no to jest po prostu wzięte z tego tier markera całego. Makera, przepraszam, <laughs> markera, Boże. Tier maker, czyli tworzenie list. Więc no, jeśli film będzie miał dobry odbiór, to zrobię coś takiego z tymi europejskimi klubami. Znajdę, żeby trochę ich było, aczkolwiek też, żeby nie było jakieś takie typu Ajaccio? Ajaccio? Chyba tak to się mówi? No nie wiem, no Ajaccio. No ten klub z wyspy Korsyki. Chyba już większość ludzi wie, o co mi chodzi. Albo na przykład, żeby ten, nie wiem, jakiegoś Kaiserslautern <laughs> czy innego Brentford nie było. No nie wiem, takie przykłady ja daję. Więc no. A tutaj, no, że Polska, no to nawet niektóre kluby, które są czwarty, piąty poziom ligowy. Chyba najniżej z tych wszystkich jest ROW Rybnik, bo oni jeszcze zaliczyli spadek, dlatego też ich dałem niżej. Oni, nie pamiętam, czy spadli do czwartej, czy do piątej, w sensie do czwartej ligi, czy do klasy okręgowej. Już nie pamiętam, chyba do czwartej ligi, ale no to no, zaraz, pewnie zobaczycie sobie tam. Nie będę tam już sprawdzał. Będę kończył odcinek po prostu. Do następnego, trzymajcie się i cześć.